Co to były za mecze, co to były za spotkania w ramach Ligi Mistrzów? Nieprawdopodobne emocje. Zobaczcie, P S G gromi Barcelonę cztery do jednego. W tym hat-trick Mbappé, nieprawdopodobna sytuacja. Kolejne spotkanie to R B Lipsk kontra Liverpool, pewne zwycięstwo Liverpoolu dwa do zera. A przecież dzisiaj kolejne praktycznie spotkania przed nami, a więc Sevilla kontra Borussia, Porto kontra Juventus, a już za chwilę będzie mecz Lazio kontra Bayern i Atletico Madryt kontra Chelsea. No na to praktycznie wszyscy czekaliśmy, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Dzisiaj sobie zrobimy analizę, jeśli chodzi o te spotkania. Kapitalny mecz, jeśli chodzi o P S G. Idą praktycznie tutaj jak po swoje. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw te, też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, pierwsze spotkanie to jest Barcelona kontra P S G, pewne zwycięstwo P S G cztery do jednego, w tym bramka, e, znaczy Messiego, tak, ale po prostu kapitalny hat-trick Mbappé zdobył po prostu tutaj trzy bramki, trzydziesta druga minuta, sześćdziesiąta piąta minuta, osiemdziesiąta piąta minuta. Co ciekawe, Zbigniew Boniek na swoim Twitterze napisał, że tylko trzy osoby, tylko trzech piłkarzy na Camp Nou zdobyło hat-tricka przeciwko Barcelonie, w tym także Zbigniew Boniek, P, no Mbappé. No właśnie, i który trzeci piłkarz, piszcie w komentarzach, jestem ciekaw, czy wiecie. No właśnie, i tutaj mieliśmy to spotkanie, tak cztery do jednego, absolutna dominacja, jeśli chodzi o P S G. Natomiast no, nie oszukujmy się, no, to, tego można było się spodziewać, znaczy może nie aż takiego pogromu, ale było można było się spodziewać, że P S G wygra to spotkanie. E, też kapitalna forma, jeśli chodzi o Mbappé, tak, e, tutaj jeśli chodzi o to spotkanie. No strach pomyśleć, co by było, gdyby w tym spotkaniu grał Neymar, tak, to już by kompletnie rozbili tutaj Barcelonę. Fajna gra Moise Keana, naprawdę po prostu podoba mi się ten piłkarz, w sensie piłkarskim oczywiście, tak, naprawdę świetnie tutaj gra, widać, że się stara. Byłem ciekaw, czy on się przebije, czy tylko po prostu będą pojedyncze kwestie, jeśli chodzi o jego zagrania mecze. Widać, że się świetnie po prostu komponuje, jeśli chodzi o tą drużynę, no i naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Zobaczmy sobie statystyki, tak, e, tutaj po prostu one są po stronie P S G, szesnaście do dwunastu, strzały na bramkę do dziewięć do czterech, posiadanie piłki pięćdziesiąt trzy procent, podania pięćset trzydzieści dwa do czterystu siedemdziesięciu dziewięciu, celność podań, czyli te statystyki nie są jakieś przerażające, jeśli chodzi tutaj o Barcelonę. Natomiast no, P S G po prostu było tu le-, lepszą drużyną też i zawiodła defensywa, jeśli chodzi o Barcelonę. No, oczywiście niektórzy krytykują kwestię tego, że powinien być karny dla Barcelony, że Barcelona została poszkodowana. Okej, nawet niech po prostu będzie ten karny, ale to i tak nie zmieni postaci rzeczy. To by było cztery do dwóch, a nie byłoby tutaj tak, tak dalej, dalej by praktycznie P S G wygrało, zwyciężyło w tym spotkaniu. Ja muszę powiedzieć, że oglądałem te spotkania, tak przełączałem, mówię, no po prostu trochę tu, będę trochę tu, ale jednak to spotkanie Barcelona kontra P S G mocniej wciągnęło. Ale też starałem się cały czas oglądać to spotkanie właśnie R B Lipsk kontra Liverpool.
Więc tutaj mamy pewne zwycięstwo, jeśli chodzi o Liverpool, dwie bramki. Chociaż muszę powiedzieć, że R B Lipsk kiepsko się prezentował. Upamecano to jest po prostu tragedia, co grał. To ciekawe, on już jest zakontraktowany, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Moim zdaniem Nagelsmann nie powinien go wypuszczać na boisku, bo no, takie po prostu robił babole, tak brzydko grał, że to jest szok, tak, jeśli chodzi o Upamecano. Natomiast właśnie Liverpool tak, wykorzystał dwie okazje, to była bramka w pięćdziesiątej trzeciej minucie i później po prostu bramka w pięćdziesiątej ósmej minucie. To, co często trenerzy uczulają, a więc żeby pilnować się po stracie bramki, bo bardzo łatwo można albo dostać kontrę, albo po prostu łatwo dostać drugą praktycznie bramkę w plecy, tak? No i tutaj zobaczmy sobie, jak wygląda tam ten mecz. R B Lipsk mnóstwo błędów, to nie było to R B Lipsk, które jeszcze rok temu występowało, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, zupełnie inaczej się prezentowało. Ja też nie powiem, znaczy w jaki sposób Jurgen Klopp ma patent na drużyny niemieckie, bo zawsze praktycznie z nimi wygrywa, jeżeli tutaj grają w Lidze Mistrzów, z reguły tak na to statystyki pokazują. Natomiast Mohamed Salah, on zdobył tak bramkę w taki sposób przewidywany, tak to praktycznie zawsze robi, urwał się, wyszedł sam na sam, więc moim zdaniem R B Lipsk nie odrobił tutaj lekcji, dużo błędów po stronie R B Lipska. Widzimy tutaj, jeśli chodzi o żółtą kartkę, następnie jeśli chodzi o kto schodzi, kto wchodzi, tak schodzi Salah, a więc zdobywca bramki, wiadomo, że się wpisał na listę strzelców, nikt nie miał do niego pretensji. Jeśli chodzi o R B Lipsk, wchodzi Hwang Chi-chan, tak, następnie schodzi Kevin Kampl, natomiast no, tutaj Upamecano przede wszystkim, przede wszystkim powinien zejść szybciej w tym spotkaniu, bo naprawdę po prostu prezentował się fatalnie, fatalnie. Poulsen też tutaj tak wszedł na boisko. Natomiast ja bym powiedział, że no R B Lipsk dużo, dużo błędów, tak, jeśli chodzi o R B Lipsk. Tutaj widzimy też gole, żółte kartki. Nkunku zdobył tutaj praktycznie tak żółtą kartkę. No, ja bym powiedział w ten sposób, mam, znaczy, mam nadzieję, że tutaj R B Lipsk no, nie będzie prezentował się w ten sposób, jeśli chodzi o kolejne mecze, bo też gdzieś R B Lipsk przeczy, tak, bo w Bundeslidze lepiej grał, tak, lepiej się prezentował, natomiast ten mecz kompletnie nie wyszedł. Też nie jestem w stanie powiedzieć, że Liverpool jakiś zagrał fenomenalny mecz, tak, bez przesady. Bez przesady to też tak po prostu nie było. Zobaczmy sobie tutaj na statystyki. No, Gulacsi bardzo dobry, porządny mecz. Te statystyki, tak? Gdzieś te statystyki są one wyrównane, bo widzimy strzały dwanaście do dziesięciu, strzały na bramkę da dwa do trzech, posiadanie piłki pół na pół praktycznie, podania niewielka przewaga tutaj, jeśli chodzi o Liverpool. Celność podań, no tutaj muszę powiedzieć, zaskoczony jestem, jeśli chodzi o R B Lipsk i Liverpool. Kiepska jest ta celność podań jak na tak topowe drużyny. Faule, takie same, taka sama praktycznie liczba. No, mecz rozgrywany na Puskás Arena, mówiłem o tym, że tam będą były problemy, tak, w związku z tym koronawirusem, obostrzenia, Niemcy nie chcą wpuszczać drużyn z Wielkiej Brytanii, no i szukali po prostu gorączkowo, gdzie mogą rozgrać ten mecz. Okej, może jeszcze po prostu powiedzmy sobie, jakie mecze nas czekają. Jeszcze wrócę do tego meczu, tak, P S G kontra Barcelona. Widzimy tutaj, jeśli chodzi o Które nas czekają, to jest Sevilla kontra Borussia, to będzie świetne spotkanie emocjonujące. Porto, Juventus, piszcie w komentarzach, jak wy typujecie. No i za tydzień Atletico Madryt kontra Chelsea. Nas też interesuje tutaj spotkanie Lazio kontra Bayern. Bayern jeszcze po prostu w lidze będzie musiał się pode-, zmierzyć z Eintrachtem Frankfurt. No więc może tutaj być tak, e, m, m, takie napoczęcie Bayernu Monachium, jak przegrają z Eintrachtem, a potem przegrają z Lazio i Hansi Flick wyleci z hukiem, zostanie selekcjonerem reprezentacji Niemiec. No nie wiem, tak może być, tak? Natomiast tak, F C Barcelona kontra P S G, no absolutna tutaj dominacja. Niektórzy mówią, że to jest zemsta, jeśli chodzi o rozgrywki w ramach Ligi Mistrzów, tak, na, P-, na Barcelonie ze strony P S G. Natomiast rzeczywiście to P S G bardzo dobrze sobie radziło i tutaj ten hat-trick Kyliana Mbappé z lekkością mu to przyszło, e, zdobycie faktycznie ty, tutaj tych goli. Verratti, świetny kolejny tutaj mecz w wykonaniu tego zawodnika, który potem zszedł z boiska. E, zobaczmy sobie tak przebieg, właśnie jak wyglądał tego spotkania. No i też Keylor Navas, tak, a więc bramkarz, który przez, przez dłuższy czas przecież był bramkarzem w Realu Madryt, więc nie obcą, nie obcy byli mu ci zawodnicy, jeśli chodzi o, e, jeśli chodzi o Barcelonę. Wchodzi Thilo Kehrer, schodzi Alessandro Florenzi. Kehrer, taka kiepska faktycznie zmiana, muszę powiedzieć, w jego wykonaniu. Kylian Mbappé, tak, Draxler się pojawił na boisku, kurczę, Draxler, tak, od kiedy... Ja mówię, Draxler prawdopodobnie opuści klub, no też, też jestem ciekawy, jaki Pochettino ma pomysł na tego zawodnika, czy on przedłuży kontrakt, czy też nie. No ale Draxlera to niektórzy już zapomnieli po prostu, że taki zawodnik istnieje, to jest tragedia, że Draxler, znaczy są lepsi zawodnicy, jeśli chodzi o P S G, nie przebił się, to jest prosta sprawa, nie ma jakiejś kontuzji, natomiast no to jest dramat, tak, dramat, jeśli chodzi o Draxlera, gdyby występował w Bundeslidze, na pewno by można było o nim częściej słyszeć. Następnie mamy tak, Danilo Pereira, e, tutaj tak wchodzi, schodzi Moise Kean, no zrobił to, co miał po prostu zrobić, wpisał się na listę strzelców, bardzo dobry występ tego zawodnika, muszę powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczony jego występem, wydawało mi się, że to będą po prostu pewne przesłanki, jeden czy dwa mecz. Wydaje mi się też, ale tak nie jest, wydaje mi się, że Moise Kean będzie rasowym takim napastnikiem, będzie zdobywał więcej tych goli, tak. E, widać, że dla niego zdobycie tych bram, bramek, tego gola bardzo dużo znaczyło, tam klęknął, pomodlił się, no to będzie po prostu tak, będzie kozak. Natomiast tak, potem mamy Martin Braithwaite, zawodnik ten wchodzi na boisku, nie dał jakiejś dobrej zmiany, praktycznie wszedł pod koniec tego spotkania. Zszedł Anthony Griezmann, dobry mecz w wykonaniu tego zawodnika, rzeczywiście szarpa starał się, także nie można tutaj skrytykować go. Pjanic, kiepska moim zdaniem, Wiana, praktycznie tutaj kiepski tutaj mecz, tak, w jego wykonaniu. E, tak wszedł Pjanic, ale dopiero w siedemdziesiątej ósmej minucie. Nie wiem czemu po prostu, znaczy za krótko było, żeby też go ocenić, tak, natomiast nie wiem czemu trener nie zdecydował się, żeby grał od pierwszej minuty, chyba że tam problemy są ze zdrowiem. Sergio Busquets, kiepski moim zdaniem po prostu występ, jeśli chodzi o tego zawodnika. Riqui Puig, Puig, Tutaj tak wchodzi, też bez rewelacji. Piqué tak samo, tak, dobry mecz, ale wiadomo, po prostu były błędy. No Piqué, no nie oszukujmy się, no już po prostu powinien się pożegnać z tą drużyną, chociaż ciężko tutaj znaleźć obrońcę dzisiaj. Francisco Trincao wchodzi, schodzi Pedri. Pedri słaby moim zdaniem po prostu mecz. No Draxler zbyt krótko praktycznie na boisku był, żeby można było tutaj go ocenić. Verratti kapitalny mecz, kapitalne spotkanie. Nie wiem, czemu go ściągnął Pochettino, czy jakiś tam właśnie problem jest uraz, bo Verratti mógłby moim zdaniem spokojnie grać całe spotkanie. Minguez i potem mamy Dest, tak, Serhin, Serginho Dest, tak wyglądało to spotkanie. Gol w siedemdziesiątej minucie, w sześćdziesiątej piątej minucie. Tutaj mamy po prostu te gole, także P S G tutaj sobie spokojnie radziło, jeśli chodzi o, jeśli chodzi tutaj właśnie o Barcelonę, jeśli chodzi faktycznie o Barcelonę. No, nie, spekuluje się o tym, że Mbappé może trafić do Realu Madryt, więc na pewno tutaj się wpisał, znaczy zaprezentował się dobrze przed hiszpańską publicznością. Co prawda nie było kibiców na stadionie, ale na wielu pewnie kibiców z Hiszpanii oglądało to spotkanie. Czy ktoś jest tutaj fanem Barcelony, czy też nie, no z ciekawości. Także no, jeżeli po prostu rzeczywiście Mbappé latem przejdzie do Realu Madryt, chociaż nie wiadomo, bo P S G sobie dobrze radzi, no to naprawdę tutaj naprawdę po prostu ładnie się zaprezentował. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czekamy na dzisiejsze spotkanie emocjonujące. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!